Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro dużo deszczowych chmur, nadal w wielu miejscach możliwe burze z gradem od dwudziestu jeden stopni na zachodzie, dwudziestu czterech w centrum do dwudziestu dziewięciu na wschodzie kraju. Zaczynamy Teleexpress w środę dziesiątego czerwca. Zapraszam. Prezydent Andrzej Duda podpisał deklarację Karta Rodziny. To zobowiązanie, by przez kolejne lata chronić rodziców, dzieci i seniorów. Chodzi zarówno o utrzymanie korzystnych finansowo programów prorodzinnych, jak i o obronę tradycyjnych wartości. Trwa walka o głosy. Kandydaci na urząd prezydenta spotykają się z wyborcami w całej Polsce. To było najdłuższe dochodzenie w historii Szwecji. Tamtejsza prokuratura umorzyła właśnie trwające trzydzieści cztery lata śledztwo dotyczące zabójstwa premiera Szwecji Olofa Palmego. Sprawę zamknięto, bo nie żyje główny podejrzany. Wracamy do kraju, by opowiedzieć przejmującą historię. Czterolatek wypadł z jadącego samochodu wprost na ulicę. Omal nie został potrącony przez inne auto. To wstrząsające zdarzenie uchwyciła kamera znajdująca się na jednej z posesji. Za chwilę u nas kolejowy mural edukacyjny, a co jeszcze w programie sprawdźmy teraz. P Z U oferuje klientom P G N I G pakiet usług medycznych. Z oferty mogą skorzystać wszyscy, którzy mają aktywną umowę na dostawę gazu lub prądu. Co najmniej dwustu lat pani Tekla od całego Teleexpressu. Zmieniamy temat. W marcu, tuż po wernisażu, zamknięto ją z powodu pandemii koronawirusa. Teraz dostała drugą szansę. W Muzeum Okręgowym w Suwałkach można oglądać wystawę oryginalnych ilustracji do pierwszego polskiego wydania Folwarku Zwierzęcego George'a Orwella. Sport w Teleexpressie trwa przedostatnia kolejka spotkań sezonu zasadniczego P K O B P Ekstraklasy. Cztery mecze za nami. Za kilkadziesiąt minut rozpoczną się starcia w Krakowie i Płocku. A teraz zobaczmy, w jakim stylu Lech Poznań zapewnił sobie udział w grupie mistrzowskiej. W Teleexpressie Marek Sierocki przypomni ważną postać. Gdyby żyła dziś, obchodziłaby siedemdziesiąte urodziny Anna Jantar, bo o niej mowa, była jedną z największych gwiazd polskiej estrady lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Parafrazując słowa piosenki zespołu Golec Orkiestra, zapowiem, że teraz popędzą konie po betonie i to dosłownie w dodatku w Krakowie. Pędziły, aż dopadli je policjanci. Na koniec kartka z kalendarza. Proszę bardzo, czytamy, że jutro jedenastego czerwca przypada święto pracy. No cóż, trochę pracy trzeba, by to odkręcić. Jutro Boże Ciało. Zapraszam na Teleexpress Ekstra i na jutro o siedemnastej. Do widzenia. Dzień dobry, Teleexpress Ekstra. Zaczynamy od matury z angielskiego. Ależ to było łatwe. Tak mówią maturzyści po egzaminie z języka angielskiego. Za nimi już część pisemna, podstawowa i rozszerzona. Dziś trzeci dzień matur.
Trzymamy kciuki za wszystkich maturzystów. Prawie pół tysiąca żołnierzy ćwiczy spadochronowy desant na Drawskim Poligonie. To jeden z najbardziej widowiskowych elementów polsko-amerykańskich manewrów Defender Europe. A teraz przed Państwem pan Bogusław z Łodzi, dziarski senior, który udowadnia, że aktywne życie zaczyna się na emeryturze i że nigdy nie jest za późno, żeby zostać sportsmenem. To były pierwsze takie operacje w Polsce. W Krakowie lekarze usunęli czterem pacjentom tarczycę z wykorzystaniem najnowszej generacji neuromonitoringu działającego w czasie rzeczywistym. Rzeźbi w piwnicy, ale na szczęście swoich dzieł nie chowa przed światem. Rzeźbiarz amator z Legnicy tak udekorował swój ogród, że nie sposób przejść obojętnie. I na tym kończymy dzisiejszy Teleexpress Ekstra. Przenosimy się na spotkanie prezydenta Andrzeja Dudy z mieszkańcami Wielunia. Do zobaczenia jutro.